Ja pierdolę.
Jaka faza! Kurwa, walimy w ścianę, nie mam. No ale Ameryka! Zajebiście, dawaj jeszcze raz!
<laughs> Ale jakie uczucie, co?
<laughs> No!
Żeby wjechać do świata.
Nie wiadomo, bo nie wiadomo, co jest za ścianą, wiesz, o co chodzi?
Koniec świata.
Kurwa, nie mam pytań! Kurwa, ale faza.
Ale ja wam powiem, jakie to jest uczucie, jak dojeżdżasz do tej ściany i wiesz, że masz nią przyjebać, wiesz, że to jest papier, człowieka, dalej byliśmy zasrani, no.
Ale wyszło?
Nie, jeszcze raz!
Teraz to chyba jeszcze raz by się przeleciał.
Dawaj jeszcze raz na fazę! <laughs> Ja pierdolę. To jest faza, kurwa.
Tak, słucham? Siema. Zadzwoń Andrzejku za pół godziny, bo coś robię, dobra? Zaczęło mi się to podobać. Więcej takich trzeba zamówić.